To z tej strony Marlina, sub, łapka, dzwonek, żeby was nic nie ominęło. A jak widzicie, ze mną jest Arbuz i ty!
Melon, arbuz, cokolwiek mówcie na mnie, nie i zostawcie łapeczki w górę, bo inaczej mnie nie zobaczycie.
Dobra. Jak chcecie, żeby więcej filmów było z, z arbuzem?
Dzisiaj robimy challenge, kto więcej przyj- przejdzie parkura i kto jest lepszym parkurowcem.
Tak, o tego tutaj, o tego całego parkura. No i? No to...
Przejdę go w pięć minut.
Czekaj. Tak, jasne, już masz. Dobra, gotowe.
Nie, dawaj godzinkę.
Czekajcie, czekaj, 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 czekaj. Ej, ustaw się obok mnie. Musimy znaleźć... O, tutaj. No i jak widzicie, ze mną jest arbuz i ty. No i jakbyście...
Jestem.
Czekaj, coś mi... Dobra.
No nie! Ty głupi bocie, nienawidzę cię.
Jakbyście, jakbyście chcieli y, więcej filmów z arbuzem, to y, dajcie łapkę.
Przepraszam. Zostawcie łapeczkę w górę.
Łapeczkę w górę, tak.
sto łapek.
I jakbyście...
Dobra, dziesięć łapek w górę ma być.
Dobra. No i napiszcie w komentarzach, arbuz, to wam serduszko przypnę. Weźcie na dół, tam na dół, czekajcie. Tam na dół, o tutaj gdzie teraz lecę. Weźcie, zejdźcie. Dajcie, <laughs> dajcie łapkę w górę, subskrypcję na mój kanał, tak żeby mi pomóc dobić. Możliwe, że jeszcze będę was prosiła, żebyście pomogli mi już dobić, bo już mam pięć dobitych subskrypcji. Weźcie ustaw. Żebyście pomogli mi już zrobić,
Tak. Na, naszym celem, na, naszym sto subów.
żeby zrobić już mi dziesięć subskrypcji. Więc bardzo, bardzo was proszę, jeżeli obejrzycie ten odcinek, zejdźcie tam, weź teraz zejdź na dół.
Yy, to może ja odliczę.
No i y, wtedy... Co to masz tam robić? Aha, dobra, dobra. No i wtedy będziemy yy, we friendach, no i ja będę... Jakbyście chcieli yy, mnie we friendach, to macie u góry, jakby co?
A jeśli byście chcieli arbuza w friendach, to, yy, to yy, będziecie widzieli na tabeli mój nick.
Wyrzucili mnie.
Yy, taki arbuz tam, yy, przez dwa D.
No i, i wiecie co? Nie wyrzucili skąd, nie skąd to wyrzucili. Więc przepraszam was. Dobra, możemy już słuchać, czekaj, ustawiaj się.
Gotowi już, kiedy startujemy?
Bo za długo już paplam tutaj, a widzowie chyba nie, nie chcą słuchać mojego paplania.
Dobra, jest.
Dobra, gotowi? Ej, ustaw się do startu. Start! Elo! Zobacz, jaka szybsza od ciebie jestem.
Zobaczymy, kto wygra.
Zejdź. Szybko. Szybko, ty musisz spadnąć.
Nie spadnę.
Musisz! Masz spaść!
Aaaa, to.
Jest! Mam prowadzenie!
Jeszcze spadniesz.
Nie spadnę. Wyuczyłam się. Jak widzicie, bez siebie.
No bo ty mnie zablokowałaś.
Co? No ja powiedziałam start, a ty tam stała sobie.
Ty mnie zablokowałaś.
No jak, jak, jak ona mi nie wierzy, no to widzowie napiszcie w komentarzach. Czy, czy to, co ja mówię, to jest prawda, czy to, co ona mówi?
<laughs>
Czy to mówi Arbuz?
Zepchnęłaś mnie. Już cię doganiam i tak.
Nie dodamy. O nie! Szybko, szybko, szybko!
To będzie miał pół.
O, ja lubię tę, tę wieżę.
Też to lubię. Nie! Ty masz zlecie. <laughs> Ej, ale tutaj nie masz jakie są kordy na pusty.
Oj, takie info, ja gram na kompie, a, ma, a pani Maria gra na ten, na kompie.
Jaka Maria?
A przepraszam.
Jaka Maria? To jest Marlina.
Ale, ale Marlina się kojarzy z Marią.
No się kojarzy.
Prawda?
Maria.
Tak, ale się inaczej naprawdę nazywam. Nie wolno. Bobo!
O dobra, ja idę za tą babką.
Nie pokazuj jej!
Bo ona chyba wie.
Nie! Dlaczego ja też wiem kordy? No co za bab...
Coś tu rozpacza.
No co za, co za babcy? Ona chce mnie zepchnąć. Elo. E, Eluwina, od Biedry się świat zaczyna. E, Eluwina, ja chcę na skróty idę.
No nie!
Elo!
Jaka głupia tekstura.
Jest fajna, bo ja to zwykle na, na raz to robię. Mój, moja strategia do tego jest zawsze skakać. O nie! Ona tutaj jedzie, szybko! Widzowie, trzymajcie za mnie kciuki, żebym przeszła. A wiesz, że ty już masz dwa kila, ja żadnego.
Bye.
Więc i tak na razie jesteś ode mnie do tyłu o dwa kile.
O, jakie fajne cieniutkie, ja takie lubię.
Więc już o trzy kile.
No nie! Zapomniałam spacji.
O! O dwa kile tylko.
Może?
I aha, już masz całe oby zrobione w ciągu y, pięciu minut, a już pięć minut jest dawno przeminięte.
Gdzie ty jesteś?
A przecież ja dwie minuty gadałam, więc jeszcze masz, jeszcze masz trzy min- jeszcze masz dwie minuty. <laughs> Na zrobienie.
A to easy.
Zobacz.
No, no, no. A może sobie zrobimy może jeszcze, może w następnym odcinku, jeżeli oczywiście widzowie będą chcieli, jeżeli widzowie będą chcieli nagrywać e, z tobą Arbuz e, odcinki, to e, może...
No. Nagramy Flizy Fankastili!
Co? Ej, ty to przed chwilą do góry wszłaś. Dobra, ja wiem, gdzie ty jesteś już.
Ja jestem y, na takiej wieży.
Ja muszę wygrać, ty won stamtąd. Ty masz zejść.
Nie. Nie.
Tak. Ty masz prawo tam stamtąd.
Lubię skakać.
Ja ci każę, ja ci każę stamtąd zejść. O ty.
I tam.
O ty! No patrzcie, nawet na mnie nie poczeka ten arbuz.
<laughs> To jest chyba wyścig.
Dobra. No ale masz na mnie poczekać. Ja ci każę.
Dobra, czekam.
Naprawdę?
Ty jesteś trzy stage stąd. Gdzie ty jesteś? Czekaj. Jesteś na górze? Nie, ty jesteś już tam. Ty giniesz?
<laughs> Tak! Bo ja to za szybko robię w tym stresie. Następną mapkę...
No weź powoli.
Boże, ja skoku nie kliknęłam. Dobra, następną mapkę ona będzie wybierała. Ale coś prostego. Może jakiś tycoon zrobimy?
Ej, te kulki czasami one są źle zrobione.
Nie, dobrze są.
Nie, bo one czasami mnie odbijają.
Aha. Mm.
Tu góry w ogóle są takie fajne, cieniutkie. Takie jak ym, pani Marlina lubi.
O ty! Kto ci, kto ci pozwoli tam być?
<laughs> No nie, spadłam. Ja wygram to.
Jakbyście chcieli, to jakbyś y, widzowie, to widzów mówię, jakby to nie do ciebie, Arbuz, y, że ja będę z moją, z moją kuzynką zrobię y, występ, zrobimy taki zasunięcie.
O Jezus, nienawidzę tego.
Zro...
Nienawidzę.
Weź się nie odzywaj na razie, dobra? Y, zrobimy y, piosenkę, mamy już napisaną jak, jakąś połowę piosenki.
M M
Gdzie ja mam iść?
Ja umiem to.
M
Nie śpiewaj tego teraz. Elo! <laughs> Nie idź za mną! Nie idź za mną!
M.
O ty! Ja ci pokazałam drogę, ty won stąd! No patrz jaka wredota, jeszcze mnie popchnęła no to.
<laughs> Ja.
Bo ja tutaj umiem tą całą taktykę, bo ja jeszcze to całe przeszłam, no i oczywiście musiałam zginąć.
Mhm.
Ze stresu. Może, może z nią nagram Megafon O B B, może z nią nagram Megafon O B B dwa, to jest trudniejsze.
Ja robię pierwszy raz, ale jestem cały czas na górach, cały czas biega.
Ja tylko, ja tylko dwieście stage zrobiłam, bo to jest trudne dla mnie, za trudne.
No nie!
Mm, może sobie zrobimy pauzę i y, zrobimy kto... I będzie, i będzie kto przeszedł do nowego wymiaru, bo to jest kilka wymiarów, wiesz?
O!
Ja już przeszłem chyba do trzech tutaj. Diana Niko... Wyjdź stąd.
Dobra, czyli rozumiem, że mam tutaj po czerwono skakać, okej.
No i ej, ja!
Gdzie to, jak to mam przejść?
Jezu.
A to po fioletowe, dziękuję.
Niektóre to są bardzo trudne, więc bardzo ciężko je zrobić.
Gdzie, gdzie jest pani Marlina? A to już za mną widzę.
No już masz.
Ja wszystkich wyprzedzam.
Figosa z Makos... Figosa, Makosa i małego takosa.
Aha.
No i tego nie zrobię.
Pani Marlina mnie nie dogoni.
Nie.
Może będą znowu jakieś zagadki.
Dogonię ciebie. Kiedyś cię dogonię.
Dogonisz.
Ej, słychać coś u mnie w tle?
Patrz na jakim ja jestem level. Wiesz, że ja już jestem najwyżej na serwerze.
Ej, u mnie coś w tle słychać?
Co?
U mnie coś w tle słychać?
Pa, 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 patrz, patrz, patrz na jakim jestem levelze. Na jakim reszta? Jestem najwyżej na serwerze, fajnie.
Aha.
Świadczy, kto jest mocny.
Gdzie jesteś?
Ja na czterdziestym czwartym.
Gdzie?
Ja, na, ja jestem na, ja jestem na takim grubym wężu fioletowo-różowym. Teraz jestem na takim, takim, takiej niebieskiej szachownicy.
No nie wiem. No to jest gdzieś obok mnie szachownica, z tego co widzę.
Dobra, kolejny. Pyk. Jezu, co to jest? No dobra.
Albo sobie pogramy na przykład w Pet Simulator.
Okej.
O nie, dlaczego ja to zrobiłam? Ale nie, może sobie pogramy w Megafon Obby jeden. Bardzo szybko się go robi. Ja zrobiłam około trzystu stage'y na moim takim... Ja mam specjalne konto.
Ja tysiąc.
Ja mam takie specjalne konto.
No nie! czterdziesty dziewiąty jest najgorszy.
Nie, bardzo łatwo jest.
Poczekaj. A dobra, nie będę cheatować, nie jestem hakerem.
Dlaczego?
No bo tam jest tak, taka, taka fajna ściana do cheatowania, wiesz?
Gdzie?
A nie powiem. No, takim innym stage'u. Taka fajna ściana, po której można przebiec, a nie skakać między tęczowymi.
O nie! A dwie, że na mi się trzy minuty zostały. I po...
Mm. Ja się sobie skaczę po takich drzewkach.
Aha.
Ale to fajnie.
Dobra, yy, słuchajcie, słuchajcie na chwilę, tyle powiem.
No.
Yy, ja tam, ja tam ją spróbuję dogonić.
Jestem przy nubie.
Wiecie, naprawdę, ja...
Jestem przy nubie z czerwoną
Czekaj, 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 czekaj.